Hej, hej, z tej strony Wróżka Roza. Dzisiaj chciałam zaprosić koziorożce na horoskop tygodniowy od 24 do 30 maja 2021. Zaznaczam, że nie ze wszystkimi horoskop będzie rezonować. To jest horoskop ogólny, ale to, co mówię, mogą być to dla Was ważne informacje, tak? Więc tak to tutaj wygląda, słuchajcie. Jeżeli chcecie skorzystać z czytania indywidualnego, zapraszam na Facebooka, na bloga Wróżka Roza. Tam w zakładce usługi możecie zapoznać się z cennikiem, jak i również rodzajami wróżb. Jeżeli się zdecydujecie, należy wcisnąć wróżbę, dostaniecie przekierowanie na kalendarz i wtedy na kalendarzu powinny wyskoczyć Wam godziny, wolne godziny. Jeżeli tych godzin wolnych nie ma, to przechodzicie do kolejnego dnia, do następnego dnia, aż Wam wolne godziny nie wyskoczą i wtedy tam sobie wybierzecie, które godziny, który dzień Wam pasuje. Dziękuję Wam, że jesteście ze mną na kanale. Dziękuję za wszystkie subskrypcje, dziękuję za wszystkie łapki w górę, dziękuję za wszystkie komentarze. No i dziękuję, że jesteście ze mną, bo gdyby nie było Wy, no to nie byłoby mnie, tak? Także tutaj tak to wygląda, słuchajcie. No cieszę się, że jesteście ze mną i co? Osoby, które nie zasubskrybowały jeszcze mojego kanału, to oczywiście gorąco zachęcam. Nie zapomnijcie wcisnąć dzwoneczka, wtedy będziecie dostawać powiadomienia o nowych nagraniach. A póki co już nie będę się rozgadywać. Jedziemy z koksem, drogie koziorożce. Zobaczmy, co tutaj w finansach się będzie działo. Finanse od 24 do 30 maja 2021. Tu jakiś przestój macie, słuchajcie. Zastanawiacie się, nie wiem, co niektóre osoby mogą być na chorobowym, albo się zastanawiają, w jakim kierunku pójść, tak? Ale jeżeli wybierzecie jakąś drogę, starajcie się utrzymać umiarkowanie, jeśli chodzi o pracę. Mogą być tutaj dwie propozycje i nie będziecie wiedzieli, co wybrać, tak? Tu też trzeba zachować umiarkowanie, jeśli chodzi o zdrowie, tak? Więc żeby się nie przepracowywać, tak? Bo może być tak, że po prostu macie pracę w dwóch źródłach i nie nadążacie. I tutaj umiarkowanie też mówi o tym, zachowaj balans, tak? Równowagę między pracą a odpoczynkiem, tak? Albo spotkaniami z rodziną. Po prostu nie przeginaj swoich możliwości, nie trać energii na niepotrzebne rzeczy, bo możesz się przeliczyć, tak? No też tak jakby podejmowanie decyzji. Mogą być też dwie propozycje, nie będziecie wiedzieli, co wybrać, tak? Więc tutaj też no, karty podpowiadają, zatrzymaj się, przemyśl to.
By nie podejmować pochopnych decyzji. Zachowaj umiarkowanie, miej oczy szeroko otwarte, tak? No ale zobaczymy, co nam karty podpowiadają. No znowu są wybory. Być może dostaniecie propozycję o nowej pracy. Tu praca związana też z wyjazdami, może być związana też z przeprowadzką, tak? Może wyjazd za granicę. No i karty podpowiadają, tak? Nie spiesz się, nie spiesz się, zachowaj balans, ale to, co zasiejesz, będziesz zbierał tego nie tak szybko, ale będziesz zbierał plony, więc zwróć uwagę również na dokumentację. Po prostu tutaj bądź ostrożny, czyli tak jak w dokumentach, dopilnuj dokumentacji i tak jak w dokumentach, tak ma być no w realu, tak? Więc tutaj tak to wygląda, ale słuchajcie, macie dobre karty, więc jeżeli będziecie ostrożni, nie będziecie się spieszyć, nie będziecie podejmować pochopnych decyzji, to naprawdę to będzie trafna decyzja. Z tym, że no macie tutaj saturniczną tą energię, więc no troszeczkę tak jakby może być to spowolnione, tak? Czyli nie będzie to w takim tempie, jakbyście chcieli, ale nieraz nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Może tutaj właśnie chodzi o dopilnowanie tej dokumentacji, żeby było wszystko czarno na białym, tak? Dobrze, kochani, zobaczmy teraz, drogie koziorożce, co tutaj u Was w uczuciach się będzie działo, tak? Czyli uczucia, koziorożec, uczucia od 24 do 30 maja 2021. Zobaczmy, co tu się będzie działo. No i znowu ten mak. Będziecie odkrywać siebie czy kogoś. As mieczy, nowy początek, czyli tutaj no ktoś, może to być uczucie od pierwszego wejrzenia, tak? Czyli ktoś Was może tutaj oczarować i no też ta podróż wyszła, tak? Więc może być tak, że po prostu zostawicie to, co niepotrzebne i zaczynacie od początku, tak? Może to być wyjazd również za granicę. No ale zobaczymy, co nam karty dopowiadające powiedzą, bo tutaj na razie nie ma uczuć. Tutaj widzę dużo korespondencji, dużo myśli, bałagan taki troszeczkę może być, chaos, bo ktoś tutaj dużo mówi, no ale nie ma uczuć. Zobaczymy, może nam karty tutaj dopowiadające pokażą, o co tutaj kaman. Już patrzymy. No jest płodność, tak? Czyli tutaj tak jakby no jesteście tak oczarowani, że Albo ktoś jest wami oczarowany, że może dostrzegać kandydata, kandydatkę do stałego związku, tak? Ale znowu jest drzewo, czyli zwróć uwagę na zdrowie, zdrowie duchowe, jak i również zewnętrzne. Ktoś może nosić maskę, albo wy zdejmiecie tą maskę, bo tutaj jest też to as mieczy może coś odcinać, tak? Czyli tutaj może być faktycznie odcięcie od przeszłości albo zdjęcie tej maski, tak? No, ale zobaczymy, jaki będzie efekt, jak ktoś zrzuci tą. No, jest stabilizacja, 10 monet, ale słuchajcie, no tu no są te kielichy, tak? Bo się wystraszyłam, że może nie być tych kielichów. Więc wy też dobrze się czujecie sami sobą, więc tutaj tak jakby czujecie się bezpiecznie. No ale jest te 10 monet, czyli tak jakby też dajcie sobie szansę, tak? Nie musicie od razu zawierać związku małżeńskiego czy jakiegokolwiek takiego. No możecie spróbować, zacząć się spotykać, tak? Po prostu dać szansę na rozwój tej znajomości, tak? Jeżeli kogoś poznaliście albo no też jakaś znajomość się odnowiła, tak? Więc tutaj po prostu tak to wygląda. Ale zwracaj uwagę na swój rozwój duchowy, na po prostu na swoje uczucia, tak? Jak ty się z tym wszystkim czujesz? Czy nie masz też do porzucenia tej przeszłości, tak? Żeby się otworzyć na ten związek. No dużo też mówię, uważajcie też, bo ta osoba może dużo mówić, dużo mówić. No i tym swoim językiem, swoją mową, swoją też urodą, no może was oczarować, tak? Spokojnie, na spokojnie, żeby to też nie odbiło się na waszym zdrowiu i życiu duchowym, tak? Więc tutaj taka no, przeprawa. No dobrze, kochani, zobaczmy teraz, co nam karty Lenormand powiedzą w energiach ogólnych, jak i w waszym zdrowiu, na co powinniście w tym tygodniu zwrócić uwagę. Koziorożec. O, już mi karty lecą, ale za dużo ich spadło, więc jeszcze raz je przetasuję i zobaczymy. Energie ogólne i zdrowie dla koziorożca od 24 do 30 maja 2021. Zobaczmy, co tu się będzie działo. Koziorożec. I już patrzymy. No, tak jak mówię, ten rozwój duchowy, tak, czyli być może wyjście z jakiejś żałoby, tak jak powiedziałam, wychodzenie z żałoby, czyli coś nowego, wchodzicie w coś nowego, nowy etap, nowy rozwój, no przemiana, ogromna przemiana, wiedza też, tak, czyli tutaj odkrywanie tajemnic, tak, więc albo nowe tajemnice mogą się pojawić, związane z sercem. Możecie ukrywać swoje uczucie, albo ktoś może ukrywać uczucia do Was, tak? Więc tutaj no coś jest na rzeczy, tak? Rozejrzyjcie się. <laughs> Słuchajcie, a jeśli chodzi o wasze zdrowie, to starajcie się nic nie dźwigać, nie podnosić w tym tygodniu. Uważajcie na stawy, na kolana, na nadgarstki tutaj. No i tak jak powiedziałam, chłonięcie wiedzy, tak, odkrywanie wiedzy, no i pogoń za intuicją też, tak, czyli też może odkrywanie samego siebie, tego wewnętrznego dziecka, tak? Tutaj jest też, może być takie połączenie z intuicją. Nareszcie odkrywam to, co ja chcę, czego pragnę, tak? Więc tutaj może być też taka informacja. Uważajcie też na serduszko, na krążenie. Spacerujcie sobie, tak? Też wychodźcie po prostu na te spacery, by zadbać o kondycję, o kręgosłup, o ciało, tak? Tutaj, żeby była też równowaga. No jeżeli macie ochotę kogoś odwiedzić, to jak najbardziej też tutaj spotkanie towarzyskie jest wskazane. Również medytacja, tak? Czyli też nie tylko dla ciała, ale również dla ducha. Takie coś zrobić sobie jakąś taką metamorfozę. No ale zobaczymy, co nam karty rady podpowiedzą. Karta rady dla Koziorożca od 24 do 30 maja 2021. Karta rady. Skocz na głęboką wodę. Dzięki swojej odwadze dotrzesz do celu. Odwaga. Widzisz? Ujarzmij tego lwa. Nie przez siłę, nie przez przemoc, tylko po prostu serduchem, poprzez zaufanie, tak? Żeby była równowaga. Że zobaczcie, jaka jest więź między zwierzętami a człowiekiem, tak? Jeżeli mamy te zwierzęta. One kochają bezinteresownie, bez czy ty dasz mu kąsek do zjedzenia, czy nie, on będzie cię kochał, ten zwierzak, tak samo. I chodzi właśnie o to, żeby tu była właśnie ta równowaga. Miłość i równowaga, zaufanie, tak? I ten zwierzak będzie, jeżeli tobie by się działa krzywda, on cię będzie bronił za wszelką cenę, tak? Będzie starał się cię uchronić od krzywdy, od zła, jeżeli ktoś by próbował zrobić ci krzywdę. I tak samo ty dbasz o tego zwierzaka i starasz się, żeby no, zapewnić jedzenie czy bezpieczeństwo temu zwierzakowi, tak? I właśnie o to chodzi, ta równowaga, poczucie bezpieczeństwa, miłość. No i to jest piękne, to jest piękne. I czasem warto też właśnie kochać, okazywać tą miłość bez oczekiwań, tak? Bez tego ego, że ja potrzebuję coś w zamian. Chociaż warto mieć właśnie tą równowagę. Ale w tym mamy tą siłę, tak? Że mamy zaufanie również, tak? Tej miłości właśnie powinniśmy uczyć się od zwierząt. Dobra, zobaczymy drugą kartę rady.
I jesteś chroniony, tak? Czyli też tak jakby wszechświat, jeżeli otworzysz się, będziesz wdzięczny na to, co już masz, będziesz doceniać to, co masz i kogo masz wokół siebie, jesteś chroniony, tak? I może masz tą ochronę od osób, które cię otaczają, a może jednocześnie od świata czy wszechświata. Drodzy, kochani moi, ja Wam dziękuję za uwagę. Jeżeli Wam się film podobał, to oczywiście zachęcam do łapek w górę i komentarzy. Dajcie znać w komentarzu, z kim film rezonuje. Ja uwielbiam czytać te komentarze. I nie zawsze mogę odpowiedzieć, ale po prostu na pewno pojawi się jakaś tam łapka w górę i serduszko przy Waszym komentarzu. Osoby, które mnie oglądają, a jeszcze nie zasubskrybowały mojego kanału, to bardzo, bardzo gorąco zachęcam. Nie zapomnijcie też wcisnąć dzwoneczka, wtedy będziecie dostawać powiadomienia o nowych nagraniach. No i co? To by było na tyle, nie będę już się rozgadywać. Zatem życzę Wam udanego tygodnia, dużo miłości, kasiory, przede wszystkim zdrowia, bo to jest najważniejsze. Dużo pozytywnych energii, dużo pozytywnych ludzi wokół Was i spełnienia marzeń. Buziole, pa, do następnego razu!